Za doskonały tort urodzinowy. Bóbr zawsze lubił wszystko robić starannie. Każde zadanie, które wykonywał, było zrobione uważnie, rozważnie i w ocenie bobra doskonale. Urodziny bobra były następnego dnia. Bóbr wiele czasu poświęcił na planowanie tortu, swojego najnowszego zadania. Tort miał mieć warstwę czekoladową, warstwę marchewkową, warstwę truskawkową i jeszcze jedną warstwę czekoladową, czekoladowe wstążki, mnóstwo karmelu, lukru, posypek i mnóstwo, mnóstwo świeczek. To miał być doskonały tort urodzinowy. Jest niesamowity, powiedział żółw następnego dnia. Jest taki ogromny, zaświergotał ptaszek. Czy zdążysz zrobić go sam? Oczywiście, że nie, wszyscy pomożemy, zaofiarował się radośnie królik. Tylko że ja mam bardzo dokładny przepis, zaczął bóbr. Świetnie, przerwał mu królik, ale będzie zabawa, jak będziemy to robić razem. I całe urodziny będą fajniejsze. Tylko że bóbr zaplanował ten tort bardzo starannie. A co jeśli jego przyjaciele nie przeczytają przepisu uważnie? I jak się okazało, bóbr słusznie się martwił.